Cifa jeden. Stary wrócił z mlekiem. Kubusem spoconym. Kubuś spocony. Witam, Antoni.
Dzień dobry Państwo. Dzień dobry.
<laughs> Kowadło do niego spadło.
Dzień dobry, szanowni Państwo. Dzień dobry. Dzień dobry, szanowni Państwo. Co to jest?
Akurat miałem młotek, walł Antkowi w pusty łeb.
Aha. Dzień dobry Państwo. Nie, nie, panie, panie, co ty robisz? Co ty robisz? Dzień dobry. Dzień dobry, szanowni Państwo, z tej strony dla was Zielony Ufoludek z Robuxami. Tutaj tak, elo, elo.
No ja nie mogę.
<laughs> No właśnie, no właśnie, ja tutaj.
Plasterek z mlekiem. O nie!